Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mam przed sobą tapicerkę. Przeczytaliście też opis, także też wiecie, co będę dzisiaj robił, co będę Wam chciał pokazać. Właśnie chodzi o wymianę tapicerki, tutaj tego materiału, który mamy na tapicerce drzwi. No i dziś właśnie chciałbym Wam pokazać, jak takie coś wymienić. Pewnie wszyscy wiecie, że jest to zgrzewane tutaj takimi zgrzewami, co kawałeczek. Cała ta tapicerka, cały ten materiał. No i żeby to wyciągnąć, musimy to rozgrzać, roznitować. Zależy, jak kto do tego podejdzie. Gdzieś tam na forach internetowych znalazłem w sumie trzy różne sposoby. Pierwszy to lutownica i próba rozgrzania właśnie tych tutaj zgrzewów jakąś lutownicą, obojętnie taką czy pistoletową, to już akurat nie ma znaczenia. Kolejny sposób to właśnie ta mini szlifierka, którą wycinałem sobie otwory na rolety. I to jest właśnie akurat też tapicerka drzwi tylnych właśnie od rolet, bo kupiłem rolety razem z tapicerką i właśnie na tej tapicerce postanowiłem Wam pokazać, jak wymienić sobie sam ten materiał. Ja, jak widzieliście, wycinałem otwory w swoich tapicerkach drzwi. No a tutaj postanowiłem zorganizować jeszcze jeden film dla Was i właśnie nagrać. Także drugim sposobem jest szlifowanie po prostu tych zgrzewów taką szlifierką. No a trzecim, najbardziej wydaje mi się wydajnym sposobem jest mały palnik czy zapalniczka, różnie to nazywają. Jak widzicie, coś takiego. I tutaj widziałem, że ktoś tak właśnie to robił, podgrzewał ten spaw, tak, czy ten zgrzew i śrubokrętem podważał tapicerkę i to dos- dosłownie w dwie trzy sekundy się odklejało. No i właśnie ja postanowiłem wypróbować ten sposób, bo wydaje mi się on najłatwiejszy do wykonania. Także myślę, że przygotuję sobie jakiś tutaj śrubokręt do podważania i będę powoli to rozgrzewał. Ale zanim to zrobię, oczywiście to Wam chyba też nie muszę mówić, musicie powykręcać sobie tutaj wszystkie elementy, takie jak klamki. No ja akurat już nie mam. Tutaj cały ten, tą rączkę.
do zamykania. Tutaj są one na wkręty, także to musicie tutaj rozkręcić, żeby ta tapicerka tutaj była goła i żebyśmy mogli zacząć tutaj sobie coś próbować z nią robić. Także ja jeszcze tutaj mam właśnie y, tą rączkę do wyciągnięcia, także odkręcam wszystkie te wkręty i wyciągam rączkę. No i rozebrałem sobie wszystko, wyciągnąłem rączkę. Także teraz będziemy właśnie już przechodzić do rzeczy. Tutaj Wam tylko powiem, że musimy wyciągnąć razem z tymi tutaj y, miejscami, w które wkręcamy śrubę do drzwi. Także tutaj też będziemy musieli to rozkleić. Tutaj wokół. Tutaj mamy też takie zgrzewy w środku. Tutaj, tutaj wszystkie. I powinno nam to wyjść. No jak widzicie, jest trochę tego, tych zgrzebów do rozgrzania. No ale myślę, że jakoś ogarniemy to wszystko i będzie to wyglądało w miarę dobrze. Słuchajcie, jak się okazuje, faktycznie ten sposób jest bardzo łatwy i bardzo szybki. Ja już tutaj jedno sobie na próbę rozkleiłem. Teraz będę się starał właśnie Wam to pokazać, choć trochę ciężko, bo ta, ten palnik, zapalniczka w poziomie nie bardzo mi chce się palić, bo tu gazu wiadomo, że nie ma. Najlepiej jak jest w pionie. Ale myślę, że tyle, żeby Wam pokazać, jak to zrobić, to jakoś tutaj to nagram. Tutaj właśnie sobie, jak widzicie, yy, rozpieram troszkę śrubokrętem. Nie wiem, czy dam radę, ale spróbujemy. I zobaczcie, wystarczy delikatnie o, podgrzać i już wyskoczyło. I już mamy jedno odklejone. I robimy tak co kawałek z następnym. Nie wiem, czy teraz będę w stanie, tak trochę mi ciężko, bo... O, ale jak widzicie, trwa to dosłownie dwie trzy sekundy i tą zgrzewkę mamy już całą rozklejoną. Także lecimy dookoła całe drzwi tym sposobem. Myślę, że mając taki palniczek <laughs> zajmie Wam to z pięć minut maksymalnie. No jedynie co, to później przy zakładaniu nowego trzeba będzie chyba troszeczkę to właśnie tą szlifierką, którą Wam pokazywałem, podszlifować, żeby Wam to dobrze wskoczyło. Ale to dopiero zobaczymy później, jak już całość wyciągniemy. Ja roznitowuję, rozklejam sobie całość teraz. No i zobaczcie, mam już wyciągniętą całą tapicereczkę, materiał. Jak widać, nigdzie się nie uszkodził. Tutaj wszystko roznitowane, rozgrzane, czy jak to nazwać. Tym sposobem, który Wam pokazałem. Zajęło mi to, nie wiem, no na spokojnie się bawiłem, może z dziesięć minut. A tak wygląda tutaj to miejsce, w którym była tapicerka. Są to po prostu takie kawałki plastiku, do którego właśnie jest przynitowane, przyklejone, przygrzany właśnie ten materiał.
No i teraz tak, jeżeli chcielibyśmy założyć sobie nowy materiał, no to warto by było po prostu te tutaj zaczepy, tak, te, te tutaj płaskowniczki, czy jak to nazwać, te plastiki, które po prostu trzymają nam tą tapicerkę, do której są one zgrzane, delikatnie je podszlifować po bokach, żeby po prostu były ostre, bo teraz po rozgrzaniu mają one takie krawędzie mm, nieregularne, tak można powiedzieć. I jeżeli odkleimy sobie powiedzmy inną tapicerkę i będziemy chcieli ją tu przykleić, to na pewno nie wciśniemy tutaj tego. A żeby łatwiej nam to weszło, po prostu boki tą mini szlifierką można tutaj podszlifować. Tutaj wszystkie. Tak samo te okrągłe, tutaj też kołeczki chyba w czterech miejscach były, o ile pamiętam. Tak czy tak, musimy sobie to oskrobać. Być może nawet pójdzie też nożem, jakimś ostrym takim do tapet. Tak samo później musimy tutaj wyrównać sobie krawędzie właśnie w tym, żeby było na przelot, żeby było wszystko w miarę, w miarę równe. No i dopiero wtedy możemy włożyć sobie z powrotem i pojedynczo tą tapicerkę zgrzewać. Oczywiście też dobrze jest czymś sobie tutaj ścisnąć. Można użyć jakiegoś małego ścisku stolarskiego czy czegokolwiek, czy nawet druga osoba Wam może docisnąć, a Wy możecie to zgrzewać. A do zgrzania właśnie najlepsza będzie, wydaje mi się, lutownica. Bo jeśli już tutaj powiedzmy, tak jak tu w tym miejscu może, o, skoczy nam na swoje miejsce, to wtedy gorącą lutownicą po prostu zgrzewamy to na lewo i na prawo, tak żeby to się trzymało, żeby to było podobnie jak było w oryginale. No i wiadomo, każdy zgrzew jedziemy dookoła i zgrzewamy. Przy zgrzewaniu, no wiadomo, że już będzie dużo więcej roboty niż przy rozgrzewaniu tych naszych zgrzewów. Troszkę więcej. No ale też myślę, że nie pójdzie to najgorzej, bo jeżeli sobie to przygotujemy właśnie odpowiednio, tak jak mówiłem, podszlifujemy, to później wszystko nam skoczy. Wystarczy tylko będzie gorącą lutownicą lekko to podgrzać. Można też to skleić, bo widziałem, że niektórzy kleją jakimiś klejami na gorąco. Też zapewne by to trzymało, to jest tylko tapicerka. Także nie powinno być z tym większego problemu. No i co, no myślę, że chyba wytłumaczyłem Wam, jak to mniej więcej sobie ogarnąć. Być może ktoś z Was będzie chciał sobie coś takiego zrobić.
To może ten film będzie mu przydatny, bo jak widzicie, faktycznie aż tak dużo roboty z tym nie ma. Jest trochę zabawy, ale zdecydowanie więcej było z dorobieniem tutaj otworu na rolety. To akurat zabiera dużo mniej czasu. No to co, myślę, że chyba wszystko to, co chciałem Wam pokazać. Dzięki, że byliście ze mną do końca, obejrzeliście cały film. Zapraszam też, żebyście tam sobie zerknęli na moje inne filmy. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie ten film, jeśli Wam się podoba. No a ja tymczasem kończę, żegnam się z Wami. No i co, do zobaczenia za tydzień, jak zawsze, w sobotę o dwunastej. Trzymajcie się, cześć.